Jan Hernik. Moim i Państwa gościem jest pan poseł Grzegorz Braun, Konfederacja. Witam pana serdecznie.
Kłaniam się. Szczęść Boże, dobry wieczór.
Porozmawiamy także o poręczeniu pana posła Grzegorza Brauna właśnie między innymi za Wojciecha Olszańskiego. Teraz chciałbym porozmawiać, a dokładniej o demonstracji jedenastego listopada w Kaliszu. Hasła, cytuję, śmierć Żydom, pomieszanie symboli chrześcijańskich z pogańskimi, między innymi na czapce pana Olszańskiego, orzeł bez korony, za to carski orzeł ukoronowany, flaga rosyjska na mundurze, pałka przy boku, rózgi liktorskie, które były niesione.
Mhm. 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 Ale, ale to pan, pan te, tą litanią tak jakby mnie odpytuje, jakbym był autorem tego happeningu polityczno-historycznego, więc, więc nie chciałbym uzurpować sobie autorstwa.
Nie, ja chciałem... Nie, nie, absolutnie pana nie posądzam o autorstwo. Mhm.
Staram się unikać plagiatorstwa i plagiatorów.
Z tego co wiem, pana środowisko polityczne odcięło się w pełni od, od tego wydarzenia.
Ale widzi pan, bo tu jest kilka rzeczy w jednej. Kilka rzeczy w jednej. Jedna rzecz jest taka, czy komu odpowiada, nazwijmy to, estetyka happeningu polityczno-historycznego tam zaprezentowana, czy do kogo przemawia przekaz tam zaprezentowany.
Tu możemy zobaczyć zdjęcie rózgi liktorskie właśnie na marszu w Kaliszu.
To jest jedna rzecz. To jest, to jest, to jest jedna, jedna rzecz, a druga rzecz jest taka, czy polemiki historyczne ma zastąpić cenzura prewencyjna? To jest pytanie.
Już proszę pozwolić mi tylko dokończyć. Tutaj już ta litania oczywiście jeszcze się ciągnie i ciągnie. Można śmiało mówić o poparciu aborcji przez pana Wojciecha Olszańskiego, znieważenie Pisma Świętego, gloryfikowanie sowieckich zbrodniarzy, takich jak Iwan Sierow, Józef Stalin. Panie pośle, nie sądzi pan, że właśnie tego typu wydarzenia jak w Kaliszu, ale osoby takie jak pan Wojciech Olszański i jego no, kamraci, tak się nazywają, tak siebie sami nazywają, że oni szargają wizerunek polskich narodowców, polskich patriotów, katolików, również na arenie międzynarodowej, bo tutaj przed chwilą nasza reżyserka pokazała również, możemy poprosić jeszcze raz drugie zdjęcie, drugie zdjęcie. Screen z portalu Times of Israel, gdzie właśnie zamieszczono zdjęcie z, z Marszu Niepodległości tego warszawskiego, tak, jedynego, ale niestety opis dotyczy już tego, co robił pan Olszański i cytat właśnie śmierć Żydom i
Tak. No,
To rozpoczęło znowu nagonkę na Polskę na arenie międzynarodowej.
Mam nadzieję, mam nadzieję, że pana redaktora nie dziwi to, że akurat Times of Israel nie jest medium wiernym faktom i, i prawdzie materialnej.
Chodzi o pewną narrację, która poszła w świat wskutek tych szkodliwych zachowań w Kaliszu.
Tak, ale panie redaktorze, ale panie redaktorze, to, to rzecz jedna, druga, trzecia, ale inna rzecz to jest, jak się do tego ustosunkujemy i jak na to zareagujemy. I mhm. ja pytam, czy mamy w Polsce zaakceptować ustanowienie cenzury prewencyjnej poprzez fakt realizowania zamówienia politycznego przez policję, służby prokuratorskie i, i sąd w Kaliszu, z moja hipoteza, z wytyczonym celem dania przykładu grozy po to, żeby, żeby każdy, kto chciałby publicznie wejść w dyskurs na temat stosunków polsko-żydowskich w historii i współczesności, żeby się trzy razy zastanowił, mocno zawahał i, i najlepiej w ogóle zrezygnował z zabierania głosu. Czy taki efekt chcemy osiągnąć? Ja nie. Ja, panie redaktorze, jeśli oczywiście to będzie w mojej mocy, chętnie udzielę poręczenia także całemu składowi mediów narodowych, gdyby ktoś was, nie daj Boże, nękał,
Mhm. No, my nie mamy na koncie tak haniebnych czynów jak pan Wojciech Olszański.
czego nigdy, czego nigdy. Tak, rozumiem, rozumiem, ale to panu tak się, panu tak, tak się zdaje, że to tak można się odciąć, zdystansować i wtedy po nas nie przyjdą. Ja z, ja z, z dystansu, ja z dystansu, jaki mi daje mój wiek i <laughs> doświadczenie, odpowiadam, to jest program pilotażowy, który ma ustalić pewien program pilotażowy, czyli akcja i, i poakcja w Kaliszu, akcja i jej reperkusje.
No teraz już mogą przyjść po tym, co od lat robi pan Olszański. Mhm.
Program, który ma ustalić pewien, z mojego punktu widzenia, najfatalniejszy standard autocenzury w polskim życiu publicznym. Bo jedna rzecz jest to, że pan odnosi się krytycznie do tego, co wie pan, akurat też nie, nie, nie we wszystkim, nie we wszystkim ja bym skierował do produkcji, tak się umówmy.
Mhm.
I, i możemy, i możemy wymieniać się uwagami na ten temat, ale pytanie, czy dzwonimy po policję i czy przyzywamy prokuratury i czy cieszy nas fakt, że ktoś, kogo pan gotów jest poddawać merytorycznej krytyce, Nie będzie mógł na tę krytykę odpowiedzieć, ponieważ wylądował na kwartał w areszcie. Czy to jest, czy to jest standard?
No, wy, wylądował w areszcie z uzasadnionych powodów.
A jakież to są uzasadnione powody?
Chociażby takie, nie wiem, czy zna pan kazus sprawy już dwuletniej pana Radosława Patlewicza, proces cywilny z panem Olszańskim, gdzie sąd...
A tak, ale czy to face, ale czy to, czy to sprawa z, ta sprawa zaprowadziła teraz przed sąd i do aresztu pana Olszańskiego?
Nie, natomiast chodzi o to, że sąd nie od dwóch lat, mimo przedkładania wszelkich dokumentów na temat miejsca zamieszkania pana Olszańskiego, nadal nie jest gotów uwierzyć w to miejsce zamieszkania, więc są uzasadnione powody nie tylko matactwa, co było pewnym uzasadnieniem tego zastosowania aresztu, ale także chociażby ukrywania się ucieczki pana Olszańskiego.
Nie, nie sądzę. Rozumiem. Aha. No tak, tak, tak pan powiada, a ja powiadam, policja go teraz y, znalazła, bo też nie miała problemów z ustaleniem jego tożsamości, bo, bo on, a mówimy tutaj o trzech mężczyznach, y, y, obok pana Olszańskiego, panowie Osadowski i Rybak, im, im trzem udzieliłem, udzieliłem poręczenia.
Mhm. No nieskutecznie też, jak wiemy.
Nieskutecznie, bo właśnie sąd, bo właśnie sąd osadził ich na, na kwartał w areszcie. I ja panu oświadczam, że jedna rzecz jest właśnie nie podzielać zapatrywań i nie, i nie być życzliwym odbiorcą formuły happeningu politycznego, ale insza to jest rzecz ucinać debatę publiczną przez wtrącenie do aresztu jednego z jej uczestników.
Mhm. Odwołuje się pan w tej chwili do pewnej wolności wyrażania poglądów.
Tak, tak, dlatego, dlatego, że jeżeli tutaj zostanie przećwiczony taki standard, wie pan, może tak, żeby troszkę odskoczyć od tego i zobaczyć troszkę szerszy wymiar.
Dobrze. Mhm.
A dlaczegoż to w ogóle statuty kaliskie, znany apokryf, fake, fałszywka, od czasów Jagiellonów utrwalona w, w obiegu obecna w wieku dziewiętnastym, taki bardzo solidny badacz, historyk Romuald Hube poświęcił studium właśnie sprawie fałszerstwa <laughs> statutu kaliskiego.
Tylko wie pan, tu nie chodzi o statuty kaliskie w tym aresztowaniu.
Więc, ale proszę, nie, ale proszę posłuchać, a czemuż to w ogóle wyszła ta kwestia na ulicę? Ano dlatego, że jej nie ma na katedrach akademickich. Ano dlatego, że jej nie ma w mediach. Ano dlatego, że dyskurs, który by panu może bardziej się podobał, wie pan, poważny i elegancki, W ogóle odwraca się od tej tematyki, ponieważ stypendia, niestety nie tylko jakieś zagraniczne, ale także i pieniądze z budżetu Rzeczypospolitej Polskiej dostają oszczercy i potwarcy Polski, dostają ci światowej sławy historycy, którzy, którzy żyją z tego, że robią z nas naród rabusiów i morderców, a nie ma, a nie ma y, naukowego dyskursu o historii Żydów w ogóle, a stosunkach polsko-żydowskich w szczególności. I ja mogę na specjalne życzenie redakcji zostać tutaj i, i do piątej nad ranem o tym opowiadać i zreferować ten temat, czego nie ma w tym dyskursie.
Mhm.
I dlatego odpowiadam, i dlatego odpowiadam, zanim się obruszycie na to, że ktoś może w sposób nieodpowiadający waszym wysublimowanym gustom podnosi tę kwestię, odpytajcie.
Mhm. Wie pan, tu nie chodzi o gusta, tylko o polską rację stanu.
Od, tak, właśnie chodzi o polską, tak, chodzi o polską rację stanu.
Właśnie, tak.
A polska racja stanu jest taka, żeby nie byli dysponentami i zawiadowcami dyskursu publicznego w Polsce ci, którzy chcieliby nałożyć na nas wszystkich kaganiec i knebel. I żeby pisanie o historii Polski nie musiało ubiegać się o koncesję i żeby ci, którzy zabierają głos na temat historii, nie mieli włączonego od razu gdzieś pod czaszką takiego autocenzora, czym to się skończy. Bo jeżeli, bo jeżeli kończy się w tym przypadku, ja panu oświadczam, jak na moje wyczucie i rozpoznanie tej sytuacji, kompletnie nieadekwatnym pośpiechem w działaniu i surowością środków, które zostały zastosowane, no to, to nie zdziwi mnie, jeśli ludzie mniej wyrywni popadną w jeszcze głębiej utrwalony konformizm w tej sprawie. A jeszcze dodam taką rzecz, że wie pan, no, bo tutaj między nami mówiąc, prawda, i pan, i, i widzowie, sympatycy mediów narodowych mają mi za złe, że sięgnąłem po, po to narzędzie działania, jakim jest możliwość poręczenia przez posła. Ja po prostu staram się, żeby ten mój mandacik poselski jakoś się amortyzował państwu.
To zadam pytanie panu od razu.
I, i, i oświadczam, i oświadczam, pan proszę zapamiętać to pytanie.
Mhm.
Wie pan, Jak pakujemy kogoś do aresztu, to otwiera się strefa rozlicznych, także bardzo krańcowych możliwości. Ja wprawdzie nie na kwartał, ale w swoim czasie poznałem z autopsji tę procedurę, no i na szczęście bez żadnych dla mnie dramatycznych psychofizycznych konsekwencji. Ale mój w tej sprawie odruch jest, nie jest kwestią ani sympatii, bo mi, bo, bo, bo nie ma takiej, takiej więzi i nie ma takich okoliczności, ani jawnych, ani zakulisowych. Nie ma tu ani sentymentów, ani nie ma interesu politycznego z mojej strony. Jest natomiast odruch, no tak powiem szumnie, ludzki i obywatelski. I ja nie godzę się na, na tego typu upolitycznienie debaty publicznej. Ja nie godzę się na to, żeby, żeby średniowieczne fałszywki w szacie graficznej nadanej w dwudziestym wieku były traktowane jako księgi święte w Rzeczpospolitej Polskiej.
Mhm. Tak, i jeszcze raz podkreślam, że tu nie chodzi o traktaty kaliskie. Panowie zostali aresztowani na podstawie paragrafu dwieście pięćdziesiąt sześć, dwieście pięćdziesiąt siedem, między innymi za propagowanie faszyzmu, co widzieliśmy na tych zdjęciach między innymi, między innymi rózgi, e, rózgi, mhm, czarna furażerka, styl na ducze.
I, no i, no i, no i, ale i, panie redaktorze, nie idźmy tą drogą, to znaczy, czy, czy wystąpi pan z jakimś kodeksem, regulaminem mody męskiej? Chce pan, żeby coś takiego w Polsce obowiązywało?
Nie, natomiast odwołam się.
Jak za cara, jak za cara, kiedy żandarmi zatrzymywali na czarno odziane niewiasty, bo miały one jeszcze czasem jakąś biżuterię patriotyczną na sobie.
Nie, natomiast to, co robi pan Olszański, w stu procentach nawiązuje do faszyzmu, łącznie z pieśniami, które są odśpiewywane na jego wiecach.
Proszę pana, bardzo ubolewam nad tym, że polski patriotyzm w różnych jego odcieniach, także narodowych, że zapomniał o swoich korzeniach. To jest fakt. Bardzo często tak jest, że, że, że polscy patrioci i wolnościowcy, i narodowcy zbyt często są nieświadomi faktu, że żadnego narodu w sensie cywilizowanym, a, a nie dzikiego plemienia, ani też żadnej wolności indywidualnej nie byłoby bez Kościoła katolickiego.
No właśnie, a propos katolicyzmu, Chciałbym poruszyć kolejny temat.
I ja bardzo żałuję, I ja bardzo żałuję, że ten fakt jest często zapominany.
Mhm.
Ja tego żałuję, ja nad tym ubolewam, ale nie chciałbym, wie pan, krótkiej czy niedokładnej, czy nawet i spaczonej pamięci historycznej, nie chciałbym dyscyplinować za pomocą sankcji policyjnej czy prokuratorskiej.
Mhm. E, propos katolicyzmu.
Dyskutujmy, korygujmy naszych bliźnich i wymieniajmy się faktami, <clears throat> ale żadnymi faktami nie zdołamy się wymienić, jeśli na straży tych, tych tajemnic historii będzie stał na przykład ktoś taki jak pan, pan Jony Daniels, który oświadczał w swoim czasie, że, że żadnej ekshumacji w Jedwabnem nie będzie, prawda?
Mhm.
I jeśli, jeśli taki człowiek jest mile widzianym gościem i serdecznym, można wnioskować z pozoru facebookowej ikonografii, serdecznym
Mhm.
kontaktem pierwszych osób w państwie, no to, to musimy się zdecydować, czy chcemy, czy chcemy, żeby polskie życie publiczne i dyskurs był limitowany przez takie imperatywy, jakie na przykład starszy sierżant sztabowy Daniels sformułuje, czy też chcemy, chcemy we własnym gronie między sobą wymieniać się faktami, argumentami i kryty- krytycznie się nawzajem recenzować.
Wspomniał pan o katolicyzmie, jest pan katolikiem, e, no ale oczywiście...
Grzesznym, świeckim, niegodnym, aspirującym, tak, do, do tego miana.
Mhm. Do czego zmierzam? W encyklice papieża Leona trzynastego e, Libertas Praetantisum mowa jest właśnie o wolności, bo do wolności pan się właśnie odwołał w tej wypowiedzi, wolności wypowiedzi, wolności słowa, prezentowania własnych poglądów, jakie one by nie były.
Tak.
No to papież Leon trzynasty mówi o wolności, ale wolność jest tylko wtedy, gdy służy ku dobru, ku dążeniu do czynienia dobra.
No, no bardzo, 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 bardzo piękne słowa.
Natomiast tego, co robi pan Jabłonowski, nie można nazwać w żaden sposób dobrem.
Tak. Proszę pana.
Proszę pana, wspólnie z panem pochylam się z zachwytem nad encyklik, encyklikami ich świętobliwości Leona trzynastego, Piusów dziewiątego, dziesiątego, jedenastego, dwunastego, prawda?
Mhm.
Pochylam się nad tym, no ale nie godzę się na to, żeby pełen pietyzmu i wierności odbiór tych, tego, tego depozytu tradycji katolickiej, żeby był egzekwowany za pomocą sankcji policyjnych i prokuratorskich. Na to się, na to się absolutnie nie godzę. I skoro pan mi coś cytuje, to ja panu, ja panu zwrócę uwagę na inne ciekawe pismo świeższej daty.
Tak. Mhm.
Ja panu zwrócę uwagę na raport, a właściwie dyrektywę sążnistą z konferencji wiedeńskiej Skończyć z antysemityzmem.
Mhm.
Konferencja wiedeńska, dwa tysiące osiemnasty rok, trzy lata minęły, prawda? Jak z bicza czasu nomen omen, z bicza, prawda? Z knuta. I ta dyrektywa rozpisana na rozmaite działy naszego życia, polityczne, naukowe, artystyczne, kulturalne, finansowe. To jest dyrektywa, nie jakieś tam, wie pan, postulaty czy jakieś luźne myśli, tylko właśnie dyrektywa do wdrożenia przez mianowicie wszystkie rządy na świecie. I czytamy tam, że każdy rząd powinien w swoim budżecie wydatkować procent na walkę z antysemityzmem i każda organizacja, więc pewnie też i media narodowe miałyby, jeśli będą chciały tę dyrektywę wykonać, miałyby w swoim budżecie wydatkować stałe sumy na walkę z antysemityzmem. I wie pan, w, w tym opracowaniu, w tym raporcie wiedeńskim pomieszczona została tak zwana robocza definicja antysemityzmu.
Mhm.
To jest coś, co Żydzi starają się wcisnąć ze wszystkich sił już od szeregu lat i udało im się to w wielu państwach w świecie. Zdaje się, że i we Francji, i w Stanach Zjednoczonych ta tak zwana robocza definicja antysemityzmu została przyjęta. I uwaga, w ubiegłym miesiącu została przyjęta również przez rząd Rzeczypospolitej Polskiej w osobie wicepremiera Glińskiego.
którego no, już na zawsze trudno będzie nie kojarzyć właśnie z, z kolacjami szabasowymi u, u Jony Danielsa, została przyjęta, a to jest nowotwór pseudoprawny. I ponieważ ja po aresztowaniu i przed i po aresztowaniu Trójki Kaliskiej Nie słyszałem o tym, żeby się zgłaszali jacyś poszkodowani. O, to ważne, że jeżeli ktoś czuje się obrażony, ktoś czuje się
Tylko po raz kolejny panu posłowi przypominam, nie chodzi o spalenie traktatów kaliskich.
zaatakowany, jeśli, jeśli ktoś czuje się za... Ale cytował mi pan tam przez kogoś skandowane hasła, więc, więc proszę pana, jeżeli jest czyjaś szkoda na dobrach osobistych uszczerbek albo czyjaś uzasadniona obawa i zatem podejrzenie deliktu z artykułu groźby karalne, no to wie pan co, wtedy jeden figiel musi być spełniony, to znaczy czyjeś prywatne powództwo, czyjaś skarga, tak?
Tak, natomiast to były hasła, nie było spaleniem traktatów kaliskich. Mhm.
Czyjaś osobista strata. Nie widzę jej tutaj, natomiast bardzo dużo słyszę i czytam o zbrodni antysemityzmu i mowy nienawiści. I oświadczam panu, to są nowotwory pseudoprawne, tego nie ma w kodeksie karnym i jeż tego...
No właśnie dlatego nie chodzi o traktaty kaliskie.
Słucham?
Właśnie dlatego chodzi o, o coś innego, a traktaty kaliskie, o których pan mówił.
A nie, bo ja się odnoszę do tego, co media głównego ścieku podnoszą jako, jako argumenty przemawiające za pełną aprobatą, a wcześniej nawet domaganiem się tego, żeby natychmiast policja i prokuratura wkraczały, prawda?
Mhm.
Więc ja stwierdzam, na razie jeszcze w polskim prawie karnym nie ma czegoś takiego jak antysemityzm, proszę pana. I w związku z tym nie może to być aksjomatycznie pojmowane i nie może to być używane jako pałka, kij baseballowy i lewar, którym każdego można zapakować do aresztu.
Dlatego chodzi tutaj o propagowanie faszyzmu, artykuł dwieście pięćdziesiąt sześć kodeksu karnego. Natomiast, panie pośle, chcę zapytać o tą narrację, którą kreują te środowiska, które, za którymi się pan ujął, jeśli chodzi o Kalisz,
Panie, panie redaktorze, panie redaktorze, proszę pozwoli, pro, proszę pozwolić mi przypomnieć, co to w istocie jest poręczenie.
za ich liderami. Mhm.
Poręczenie osobiste.
Że stawią się na wezwanie, tak,
Stawią się i nie będą utrudniali. Tylko i aż tyle. Tylko i aż tyle.
aż tyle.
I, i, i jeszcze raz, gdyby nie daj Boże była taka potrzeba, a ja byłbym w stanie i w okolicznościach umożliwiających udzielenie takiego poręczenia, proszę się zgłaszać bez, bez wahania, proszę wysyłać pełnomocnika, adwokata, udzielę takiego, takiego poręczenia.
No to za...
Więc nie ma w tym, panie redaktorze, nie ma w tym ani wyrachowania politycznego, ani nie ma sentymentów, resentymentów osobistych.
Mhm.
W tym jest moje rozumienie zasad, których jeśli na nieprzestrzeganie których zgodzimy się w danym przypadku, to nikt nie będzie bezpieczny. Nikt, kto publicznie zabiera głos na tematy trudne w sprawach ważnych. A to, że są to sprawy ważne, no to właśnie już, już, już raz to wyakcentowałem, prawda? Na polskich uczelniach w głównym nurcie życia akademickiego milczy się powszechnie na te tematy. I, i że naród, lud polski nadrabia ten dysonans poznawczy na rozmaite sposoby i że znajduje takich liderów i wyrazicieli, których nie znajduje najwyraźniej ani w hierarchii naukowej, ani państwowej, ani też niestety bardzo często katolickiej, kościelnej hierarchii. Nie znajduje liderów opinii w tych sprawach.
Dobrze, panie pośle, ale czy to nie jest pretekst, bo tak jak mówimy, hasła śmierć Żydom e, i tak dalej.
Panie redaktorze, Panie redaktorze, pan wskazał prokuraturze osobę, które, która takie hasła, które takie hasła wznosiła?
Spróbuję cały czas do, dokończyć moje pytanie <laughs> już od pięciu minut.
Pan przypisuje wznoszenie, wznoszenie takich haseł jako zachęty przez któregoś z oskarżonych?
Natomiast chodzi o to, panie, panie pośle, O kwestię tak zwanego przedsiębiorstwa Holokaust. Czy nie uważa pan na przykład, że tego typu retoryka, o której my mówimy, która jest forsowana chociażby przez pana Olszańskiego, będzie ułatwiała tą narrację chociażby w kontekście ustawy czterysta czterdzieści siedem?
Mhm. Nie. Nie, panie redaktorze.
Bo widzimy, co się dzieje chociażby w mediach, czy to w Izraelu, czy w Stanach Zjednoczonych, tak?
I co? I co? I co? I mamy od ilu już lat u władzy ludzi, którzy sami sobie wmówili i innym wmawiają, że układność wobec Żydów jest warunkiem sine qua non pomyślnego realizowania polskich interesów na arenie międzynarodowej. I, i czy Times of Israel nauczył się wreszcie mniej kłamać i manipulować rzeczywistością? Nie, nie obserwujemy tego. Pamięta pan kapitulację przeprowadzoną w sprawie ustawy o Instytucie Pamięci Narodowej? Pamięta pan takie rzeczy? No pewnie, że pan pamięta, bo to było tak sromotne, tak haniebne. I, I ja nie chcę polskiego życia publicznego, które rządzi się takim aksjomatem, że są równi i równiejsi i że są tematy ściśle zastrzeżone i koncesjonowane. Ja tego nie chcę.
Panie pośle, poseł Urbaniak dwa dni temu w moim programie stanowczo odciął się od, od tych osób. Odcięła się cała Konfederacja, jest całe stanowisko, które mogę panu w tej chwili nawet przytoczyć.
Wolna wola. No, no właśnie, wie pan, Konfederacja, Konfederacja jest takim pięknym projektem politycznym, w którym właśnie gości pan Gość, tak, i nawet pochlebiam sobie współtwórcą.
Um, mhm. No, którego jest pan częścią. To był właśnie temat dnia w mediach narodowych. Na dzisiaj to wszystko. Jan Hernik, kłaniam się, do zobaczenia.